Jestem graczem. Nie jakimś zapalonym progamerem, który wbija tysiące godzin w tytuły esportowe, ale jednak. Na Steamie mam dwieście osiemdziesiąt jeden tytułów i chociaż tylko w parę mam wbite więcej niż dziesięć godzin, <clears throat> Wiedźmin trzy, to śmiało mogę powiedzieć, że w branży się orientuję. Patrząc na statystyki z dużą dozą pewności mogę powiedzieć, że spora część z was prawdopodobnie również gra. Jednak gdybym was zapytał, jaka gałąź game devu przynosi najlepsze zyski, jestem pewien, że większość z was nie trafiłaby z odpowiedzią. Ja sam nie trafiłem. Cześć, nazywam się Krzysiek, a dziś porozmawiamy o tym, czy warto zostać programistą gier. Zapraszam. Nie będę was trzymał w niepewności. Od razu powiem, że chodzi o rynek gier mobilnych. Już w dwa tysiące siódmym roku rynek gier w ogóle przebił rynek filmowy pod kątem obrotów. W chwili obecnej wpływy z niego przewyższają rynek muzyczny i rynek filmowy razem wzięte. Branża się nie zatrzymuje. Już dawno minęły czasy, w których graczem była osoba siedząca w piwnicy, na którą rodzice krzyczą, że cały dzień się tylko gapi w ten monitor. Według raportu firmy Newzoo w Polsce mamy szesnaście milionów graczy, a pod względem generowanych przychodów plasujemy się na dwudziestym miejscu na świecie. To jednak nie koniec. Ponad czterdzieści firm z polskiego sektora gier jest notowanych na giełdzie, z czego dwanaście na głównym parkiecie. Polski rynek gier jest wyceniany na pięćset czterdzieści milionów dolarów, z czego czterdzieści procent to gry na smartfony i tablety. A właśnie, no bo naturalnie słowo gracz kojarzymy z P C Master Race albo konsolami, a jednak od dwa tysiące czternastego roku wpływy z rynku gier mobilnych przewyższają znacznie te z pozostałych gałęzi. Trudno się temu dziwić, skoro średnio pięćdziesiąt procent użytkowników uruchamia przynajmniej jedną grę mobilną tygodniowo. Tym samym gry są średnio trzecim najpopularniejszym, e, typem oprogramowania po mediach społecznościowych i aplikacjach do zakupów. To jest we wszystkich grupach wiekowych. Polscy producenci gier stają się jedną z sił napędowych polskiej gospodarki, zatrudniając już w tej chwili kilka tysięcy ludzi. Według ostatnich danych takich firm w naszym kraju jest już ponad czterysta, a przecież są także deweloperzy, którzy robią aplikacje na własną rękę i potem je udostępniają w Google Store czy w App Store. Statystyki są nieubłagane. Firma App Annie przypomniała ostatnio, że pierwszego października dwa tysiące dwudziestego roku minęła rocznica od momentu premiery na iOSie i Androidzie gry Call of Duty Mobile. Okazuje się, że ten jeden rok wystarczył, żeby na urządzeniach z Androidem grano łącznie w tą grę przez osiemset pięćdziesiąt milionów godzin. Dla pewnej skali osiemset pięćdziesiąt milionów godzin to prawie dziewięćdziesiąt siedem tysięcy lat. Co ciekawe, Call of Duty Mobile potrzebowało zaledwie dwudziestu dni, żeby osiągnąć liczbę stu milionów pobrań. Dla porównania Pokémon Go potrzebowało na to dziewiętnastu dni, więc jednak ten jeden dzień szybciej, Ale już Fortnite potrzebował dwóch lat. Ale oczywiście jest jeszcze jedna rzecz, która sprawiła, że w ostatnim czasie gracze szczególnie chętnie sięgnęli po gry mobilne. To pandemia i związana z nią kwarantanna. Logiczne mogłoby się wydawać, że tak na dobrą sprawę to powinna się zwiększyć liczba graczy stacjonarnych, a zmniejszyć liczba graczy mobilnych, którzy w większości jednak grali w drodze na przykład do pracy. Jednak według danych App Annie konieczność pozostania w domu i rozłąka ze znajomymi spowodowała, że liczba graczy mobilnych się zwiększyła. Naturalnie zaczęli oni korzystać z najszybszego i najbardziej poręcznego urządzenia, do którego mieli dostęp, czyli swoich smartfonów. W trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego roku liczba pobrań gier ze sklepów z aplikacjami wzrosła o piętnaście procent w stosunku do tego samego okresu w zeszłym roku. Dobra, ale co te liczby, które rzucam na lewo i prawo, oznaczają dla Was? Ano, że jeżeli myślicie o gamedevie, to warto popatrzeć w kierunku gier mobilnych, dlatego że jest to obecnie najszybciej rozwijająca się gałąź rynku. Żeby nie być gołosłownym, warto wspomnieć o Ten Square Games, z którymi, e, współpracowaliśmy przy tworzeniu naszego nowego bootcampu Mobile Game Developer. T S G podaje na swojej stronie, że ma już ponad dwieście gier zrealizowanych i dwadzieścia jeden milionów aktywnych graczy. Prawdziwe szaleństwo, biorąc pod uwagę, że studio powstało dziewięć lat temu w jednym mieszkaniu jako trzyosobowy projekt. Dziś firma daje pracę dwustu pięćdziesięciu osobom i skupia się na grach symulacyjnych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku flagowy produkt T S G, czyli Fishing Clash, przyniósł dwieście sześć milionów złotych przychodu. Dlatego odpowiadając na tytułowe pytanie, czy to dobry czas, żeby zostać game developerem? Zdecydowanie. Rynek wydaje się ciągle przyspieszać, więc będzie też potrzebował nowych specjalistów. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę, a ja zostawiam dookoła siebie jak zawsze filmy inne z naszego kanału, które mogą Wam się spodobać. Dzięki wielkie za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć!